Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na pierniczki. Będziemy dekorować pierniczki. Na pewno będzie to zdrowa alternatywa dla lukrów kupnych. Już tak będzie świątecznie. Pokażę Wam, jak zrobić fajny lukier, zdrowy, bez chemii. Nie musimy kupować. Zapraszam serdecznie na filmik. Dzisiaj będziemy zdobić nasze pierniczki, które zrobiliśmy. Ja mam tu całą miskę jedną i drugą. Do dekoracji naszych pierniczków będziemy robić lukier. Potrzebujemy cukier puder, jajko, dokładnie białko z jajka. Jajko możecie sobie sparzyć, ale ja daję białko, dlatego że wtedy ten lukier będzie taki biały, piękny, błyszczący. I do tego naszego białka dodajemy cukier puder. Ja tak cukru pudru nakładam po trochu i zobaczymy, jakie gęste wyjdzie. Najlepiej zrobić to trzepaczką. Widzicie? Jeszcze dodamy. Zobaczcie, jaki piękny lukier. Jakie cudeńko. Już jest dosyć gęsty, wystarczy. O, zobaczcie. I będziemy zdobić nasze pierniczki. Potrzebujemy albo taki rękaw z cieniutką końcóweczką, albo strzykawkę. Przełożymy sobie pierniczki na tacę. Następnie lukier musimy przełożyć do rękawa. I zobaczcie, możemy już zdobić pierniczki.
I zobaczcie, pierwsza taca już udekorowana. Czy nie wyglądają przepięknie? <laughs> Możecie dekorować jak chcecie, różne pomysły. I jak lukier zastygnie, będzie super fajnym prezentem też, aby podarować takie ciasteczka. Wystarczy je zapakować w jakąś fajną folię, zawiązać piękną kokardą i również na choinkę powiesić. Robimy następne. I następna porcja. I proszę bardzo, następna porcja. <laughs> Jakie fajne. I tak prezentują się nasze pierniczki. Zobaczcie, jak ich jest dużo. Zobaczcie, jak cudnie wyglądają. Taka choineczka. Lukier, zrobiliśmy takie bombki. <laughs> Teraz musimy tylko zaczekać, aż lukier nam się stwardnieje, zastygnie i możemy sobie powkładać do pudełeczka, powiesić na choince te, które mają dziureczkę. Patrzcie, to ma dziureczkę. Pierniczek możemy powieszać na choineczce. I mamy zdrowe pierniki, bez żadnych dodatków chemicznych, bo sami zrobiliśmy, wiemy, co wkładamy do tych pierniczków. Zdrowy lukier, nie żaden gotowy, chemiczny, tylko nasz, własny. Zobaczcie, jakie pyszne cudeńka. I pod te święta nie zapomnijcie dać łapkę w górę pod filmem oraz subskrybować kanał. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj i zapraszam Was bardzo serdecznie do następnego odcinka. Do zobaczenia. Pa!